No to jest splot okoliczności, który nam tu towarzyszył, bo jednak uraz Pawła spowodował też, że trochę się to zmieniło, dlatego też <clears throat> w ostatnim meczu bazowaliśmy na tym, że na Walii graliśmy dobre, dobre spotkanie i w defensywie graliśmy dobrze, dlatego grał Paweł i teraz też się na razie nic nie zmieni. Jeżeli chodzi o całość, to muszę powiedzieć, że te 180 minut, które tutaj graliśmy, to gdybyśmy wycięli sobie 35 minut, to bylibyśmy mega zadowoleni z tego turnieju, ale piłka nożna trwa 90 minut i tutaj zastanowić się musimy, jak to zrobić jeszcze, żeby to wytrzymać cały mecz, takie tempo, żeby cały mecz grać i tutaj namawiam zawodników właśnie do tego, żeby ryzykowali, żeby się nie obawiali. Ja jestem za nimi i jestem przekonany, że potrafią grać w piłkę, że to jest silny zespół, że to są zawodnicy, którzy indywidualnie jeszcze nie sprzedali swojego potencjału i ja jako trener na pewno się nie cofnę przed tą drogą. Nawet jutro z Francją będziemy grali ofensywnie i będziemy chcieli grać w piłkę. Zrobimy wszystko, żeby ci zawodnicy się pokazali. Jedno jest, dlatego bardzo dziękuję kibicom za wsparcie, za te słowa, które są, bo zawsze nas wspierają. Jeżeli chcemy oglądać reprezentację, która gra odważnie, która się nie boi nikogo, to jest ta droga i ten potencjał piłkarzy tylko jeszcze dla mnie jest bardzo ważny, żeby go wyciągnąć od nich, żeby oni uwierzyli jeszcze bardziej w siebie i to jest najistotniejsze. Kiedyś słuchałem takiego wywiadu, tu akurat Robert jest i co mówi, co do Niemiec jak przyjechał, co go najbardziej zdziwiło, że brakowało mu takiej pewności siebie i ta pewność siebie jest kluczem u wszystkich zawodników, żeby oni uwierzyli w swoich klubach, że oni są mocni, żeby oni uwierzyli w swoich klubach, że oni są w stanie iść do jeszcze lepszych klubów, a ja w nich wierzę i to jest wielka przyjemność prowadzić tych zawodników, mimo że mieliśmy teraz dwie porażki i identyfikuję się z nimi i wspieram ich całym sercem do tego, żeby właśnie byli odważni.
Next we go in the middle of the room, sixth row, gentleman in the green.
Hello, my name is Emmanuel Baranguet. I'm working for Agence France Presse. Mr. Lewandowski, I'm sorry if I make you repeat something, but I'm not sure of the translation. Tomorrow is not your last game for Biało-Czerwoni.
No.
No.
Zdajemy sprawę, że gramy z wicemistrzem świata, z faworytem pewnie też do wygrania Mistrzostwa Europy. Więc na pewno dla nas to będzie wyzwanie i tutaj chcemy wyjść na boisku, dać szczęście kibicom, nam samym też tym ostatnim meczem. Tak jak trener powiedział, to jak kibice nas wspierali każdego dnia, czy to pod hotelem, czy na stadionach, to było coś fantastycznego i wielkie słowa uznania, bo są to wspaniałe momenty, więc jutro na boisku po prostu będziemy chcieli przynieść radość kibicom z tego, jak zagramy i z kim gramy przede wszystkim, więc zdajemy sprawę, że Francja ma piłkarzy z niesamowitymi indywidualnościami, ale grając jako drużyna i dokładając to, co mamy każdy z osobna, to na pewno będziemy chcieli powalczyć z nimi. Też zdaję sprawę, że też odpowiedzialność w naszej reprezentacji też zaczyna się rozkładać, więc to też jest Moim zdaniem bardzo dobry prognostyk, że jednak jest coraz więcej piłkarzy, którzy biorą tę odpowiedzialność i też to moim zdaniem w przyszłości na boisku powinno widać, więc mam nadzieję, że jutro będzie właśnie tak, że jako reprezentacja będziemy przeciwnikiem ciężkim dla Francji.
No to jeżeli chodzi o to, to przygotowaliśmy się do tych lekcji u bardzo wymagającego profesora i mam nadzieję, że będziemy dobrze przygotowani i zrobimy wszystko, żeby odpowiednio się zaprezentować i wygrać, bo chcemy wygrać. Nie zaczynamy grać tylko po to, żeby zagrać i tylko po to, żeby wygrać i do tego zawodników też będę mocno namawiał.
Final question goes to the gentleman in the fifth floor, please.
Bonjour, une question en français, Vincent Duluc du journal L'équipe. Pour Monsieur Lewandowski qui a porté un masque déjà, notamment en Ligue des Champions, en 2015 contre Barcelone. Est-ce que pour un attaquant, ça gêne vraiment la vision du jeu, puisque Kylian Mbappé aura à peu près le même masque demain soir?
Tak, pamiętam dokładnie, jak grałem w masce i powiem szczerze, że to nie jest nic miłego. Jest to ciężkie, szczególnie dla napastnika, który porusza się w polu karnym. Pamiętam doskonale, że jednak miałem problem z tym, żeby zareagować albo żeby widzieć piłkę czy przeciwnika o te kilkanaście milisekundy szybciej niż to normalnie bym robił. Więc zdecydowanie tak, to było dla mnie wyzwaniem i to było ciężkim wyzwaniem, więc to nie jest przyjemna sytuacja, ale wiadomo, że jednak zdrowie jest najważniejsze, pomimo tego, że emocje piłkarskie czasami sięgają zenitu i chciałoby się zrobić wszystko, żeby tylko wygrać, ale tutaj nie wspominam dobrze gry, ja nie wspominam dobrze gry w masce, więc zdecydowanie jeśli chodzi o Kyliana, to też mogę go zrozumieć i też zdaję sobie sprawę, że dla niego to będzie wyzwanie grając w tej masce. Oczywiście może gra trochę na innej pozycji niż ja, mając w polu karnym mniej czasu, ale to i tak zawsze jest utrudnienie.